Siema, z tej strony BartekFootballManager i okazało się przed chwilą, że mamy jakiś dodatkowy sparring z drużyną niemiecką i teraz przedstawię wam ich skład. Na bramce Benjamin Lenz, w obronie René Ruther, Sonny Zimmer, Kilian Sengbeil, Michael Nak, w pomocy Jamil Dem, Felix Schlussenburg, Dimitri Imbongo, Jan Herman, Wanik Voigt i Stefan Sokomain. Teraz przechodzimy do meczu i to jest, proszę Państwa, nasz skład. I teraz wyświetla się skład drużyny przeciwnej. I rozpoczynamy ten mecz. Schmidt ma piłkę, Miguel Luis, Stavropoulos. A i od razu mówię, że sorry za taką krótką przerwę, można powiedzieć, bo nie miałem czasu nagrywać. Miałem obowiązki, naukę, no i wiadomo, że nie mogłem tego nagrywać. A teraz był strzał Miguela Luisa, który był zablokowany przez obrońcę. Savic wrzuca w pole karne obok bramki. Niecelny strzał. Teraz rzut rożny dla gości. Herman. Już przed polem karnym Sogomain. Wrzutka, ale łapie Lis. Przecina tą wrzutkę. Daje lagę Lis. Jednak udaje się przeciwnikom odebrać piłkę. Voigt i nie ma! Udana interwencja Lisa. Końcówkami palców obronił tą piłkę. Herman wrzuca w pole karne i wybita piłka uderzeniem przewrotką rywala, ale jednak łapie Lis i byli blisko strzelenia gola goście. Wiesinger, Bartkowski, Lis, Stavropoulos, Matuszewski, Savic, Savic, Miguel Luis. Luis Schmidt strzela, Lenej złapie piłkę. Lag daje dłuższe podanie, celne podanie i mają już piłkę przeciwnicy. Herman Stavropoulos wybija. Dem, Schusenberg, Voigt i 1-0 dla gości. W 17 minucie strzelają nam bramkę na 1-0. Proszę, jeszcze jest pokazana od razu powtórka bramki. Lis nie miał nic do powiedzenia przy tej sytuacji.
Savic. Savic, Miguel Luis, Matuszewski. Jednak zablokowana wrzutka, ma piłkę Bartkowski, Mempa, Szmyt, Zrelak 1-1. W 22 minucie odpowiadamy przeciwnikom. Piękny, dobrze rozklepana akcja naszych zawodników. Szmyt zagrał piękną piłkę przez wszystkich obrońców, a bramkarz za wcześnie rzucił się do piłki. I mamy 1-1. Sogomajn, piękne podanie rywali, ale piłka przelatuje obok. Miguel Luis, Matuszewski, Savic. Savic, Miguel Luis, Matuszewski, Menpa, Bartkowski, Wizinger. Szmyt dostaje piłkę, ale obok bramki. Niecelny strzał naszego zawodnika. Bartkowski, Wizinger, Wojt, Sogomajn, Nak, Senkbeil, Schulzenberg, Imbongo, Dem, Wojt strzela, ale broni Lis. Herman, Imbongo, jednak piłkę ma Miguel Luis już. Jamil Dame ukarany żółtą kartką w 45 minucie. Jak na razie do przerwy remisujemy 1-1, ale rozpoczynamy już drugą połowę. Luxemberg, Ruter, Mbongo, Dem, Zimmer, Meldem, Zimmer, Sengbel. Miguel Luis przeciął tą piłkę. Wrzutka. Piłka będzie nasza. Od razu zrobimy zmiany i zejdzie Kajetan Szmyt, za niego wejdzie Maciej Żurawski, za Sawicza wejdzie to Jakub Kiełb. Na obronę zamiast Stavropoulosa wejdzie Dawid Szymonowicz, za Bogdana Tiru wejdzie Wiktor Pleśnierowicz, za Dario Wizingera wejdzie Tomasz Przykryl, za Zrelaka wejdzie Marton Eppel.
Za Miguela Luiza wejdzie Michał Kopczyński i na bramkę zmienimy i wejdzie Kacper Geyer. Dużo zmian zrobiliśmy, ale musimy zostawić jeszcze niektóre zmiany na później. Pleśnierowicz, Żurawski, Bartkowski, Szymonowicz, Mępa. Znowu odgrywa do Szymonowskiego, do Szymonowicza. Szymonowicz, Przykril, Epel. Epel na skrzydle gra do Bartkowskiego, ten wycofuje do Szymonowicza. Pleśnierowicz, Żurawski oddaje strzał obok bramki. Blisko byliśmy strzelenia bramki na 2-1. Mępa, Przykril, Matuszewski gra do Kopczyńskiego. Kopczyński, Kiełb nad bramką, za wysoko strzelił nasz zawodnik. Teraz przeprowadzimy jedną zmianę. Mohamed Mechzani wejdzie za Matuszewskiego. Bartkowski, Żurawski. Przykril! Oddaje strzał, broni bramkarz. Byliśmy blisko znowu wyjścia na 2-1, ale dalej piłka w grze. Kiełb. Kiełb wrzuca w pole karne. Przykril ma piłkę. Kopczyński oddaje strzał poprzeczka. Możemy zauważyć, że Felix Schlusenberg zostaje ukarany żółtą kartką w 72 minucie. Teraz zostało nam jeszcze 5 minut do końca meczu. I przeprowadzimy ostatnią zmianę w tym meczu. Za MANP wejdzie Mateusz Kupczak. Czyli można powiedzieć, że całe spotkanie rozegra Jakub Bartkowski. Teraz Leneis. Leneis będzie dawał górną piłkę, ale sędzia na gwirze i nic już tutaj się nie wydarzy. Remisujemy z VSW Zwiackał.
Ja Wam dziękuję za oglądanie i jeszcze tutaj możemy zauważyć, że Mamadou Ba zostaje kupiony do naszego zespołu. Jeszcze nie wiadomo, czy przejdzie, bo mamy jakieś problemy finansowe, ale może w następnym odcinku już uda się go kupić. Na razie i do jutra.